Tak. Tu wszystkie są od prawej. Trzy, dwa, jeden. Poszedł. Lewy trzy przytnij z uwagą na wyjściu. Szykana od prawej. Łagodnie lewo do, dookoła beczki od prawej. Dookoła beczki trzysta sześćdziesiąt od prawej z uwagą na rowy. Kurwa! Dobrze, łagodnie prawo. Slalom od prawej z trzech słupków. Uwaga, ciasno. Ostro lewo nie tnij. Ogniem do mety, żebyś zdążył dohamować, bo meta stop.
Do zobaczenia, reniferu. <laughs>
Musiał, musiał.